Niezależnie od tego, jakie są Twoje cele finansowe, czy chcesz wyjść z długów, osiągnąć wolność finansową, czy udać się na emeryturę przed czterdziestką, do ich osiągnięcia będą prowadzić małe kroki. Dlatego tak ważne jest zadbanie o zdrowe nawyki finansowe.
W dzisiejszym odcinku przychodzimy z listą tych najbardziej podstawowych, w które warto uzbroić się jak najszybciej. Krótki odcinek o 7 nawykach finansowych, które warto mieć. Zapraszamy!
Ona, Lady Ogarniacz, z listą zadań na każdą okazję.
On, inżynier z pasją do klusek i motoryzacji.
W marcu 2015 roku postanowiliśmy zostać parą, a 3 miesiące później podjęliśmy decyzję o przeprowadzce do Wielkiej Brytanii. Od tej pory idziemy przez życie razem, ogarniamy dorosłość i budujemy wspólną przyszłość.
W tym podcaście podpowiadamy, jak uporządkować dom, budżet, planetę i głowę, by żyć lekko, szczęśliwie, w swoim rytmie. Słuchając nas, naładujesz akumulatory pozytywną energią i ułatwisz swoją codzienność. Dlatego zostań z nami na dłużej.
Słuchaj nas co piątek w Twojej ulubionej aplikacji do podcastów.
I obserwuj na Instagramie lub YouTube.
Po pierwsze, spisuj i kontroluj swoje wydatki na bieżąco. Jak to robić? Najlepiej prowadząc budżet domowy. Na temat prowadzenia budżetu domowego nagraliśmy już wiele odcinków, dlatego nie będziemy się tutaj powtarzać. Może wyjaśnimy tylko, dlaczego jest to tak ważne. Budżet domowy jest to sposób na to, żeby w sposób świadomy prowadzić swoje pieniądze tam, gdzie chcemy. Jeżeli działamy bez planu, to może zdarzyć się tak, że nie będziemy nawet wiedzieć, gdzie nasze pieniądze się rozchodzą, gdzie one znikają, jak to się dzieje, że nie starcza nam do kolejnej wypłaty. Dla nas budżet jest to sposób na to, żebyśmy to my decydowali o tym, gdzie idą nasze pieniądze, niż żebyśmy się zastanawiali, gdzie one zniknęły.
Spisywanie wydatków i kontrolowanie stanu swojego konta pozwala nam też wyrobić taki nawyk zaglądania na to konto i sprawdzania, czy faktycznie nas stać na rzeczy, które chcemy aktualnie kupić. Pozwala nam też lepiej planować wydatki i daje takie realistyczne podejście do domowych finansów. I znika też to takie uczucie strachu przed wejściem na konto, bo generalnie, jeżeli codziennie czy co 2 dni, co 3 dni spisujemy wydatki i aktualizujemy budżet, to wiemy, czego się tam spodziewać. Więc to po pierwsze pomaga w świadomości, po drugie w obyciu się, po trzecie też odkłamuje temat pieniędzy jako temat tabu i pozwala bardziej komfortowo się poczuć w rozmowach o pieniądzach. A to już jest pierwszy krok do tego, żeby z tematem finansów domowych się zmierzyć i wyjść z tego zwycięsko. Tak jak Sebastian wspomniał, nagraliśmy na ten temat odcinki, a w zeszłym tygodniu zebraliśmy je w dedykowaną playlistę na Spotify, która się nazywa Oszczędzanie i budżet domowy. Jeśli natomiast zastanawiasz się, jak spisywać i kontrolować swoje wydatki na bieżąco, to po pierwsze zajrzyj na stronę razemlepiejpodcast.pl/5. Tam znajdziesz gotowe arkusze budżetu do pobrania i do wypełniania. Po drugie, zbieraj paragony, a jeżeli nie chcesz od razu angażować czasu na zbieranie paragonów i wpisywanie wydatków, to podejmij wyzwanie i przez miesiąc płać po prostu kartą. Na koniec miesiąca będziesz mógł czy mogła pobrać takie zestawienie, gdzie bank zakategoryzuje poszczególne wydatki i będziesz mógł czy mogła prześledzić, na co wydawałaś pieniądze. Warto to zrobić z markerem i zaznaczyć te wydatki, które były zachciankami, z których można było zrezygnować i podliczyć, ile w danym miesiącu wydaliśmy pieniędzy lekką ręką.
Drugi z nawyków finansowych to wydawaj mniej niż zarabiasz. Chodzi o to, żeby w pierwszej kolejności zapłacić samemu sobie. Generowanie nadwyżek finansowych jest podstawowym kryterium bogactwa i dobrobytu. Dlatego jeżeli macie taką możliwość, to oszczędności odkładajcie zaraz po wypłacie, kiedy przyjdzie na konto. I traktujcie je w swoim budżecie jako pieniądze, tutaj robię cudzysłów palcami w powietrzu, wydane. W jaki sposób możecie to robić? Ustawcie na przykład na waszym koncie bankowym automatyczny przelew na konto oszczędnościowe. Dzięki temu będziecie mieć pewność, że ustalona przez was kwota na pewno trafi na to konto oszczędnościowe, a wy na waszym rachunku bankowym po prostu zobaczycie tylko te pieniądze, do których macie dostęp. My mamy właśnie w ten sposób zrobione nasze oszczędności, a konto oszczędnościowe nie posiada karty, więc wypłata pieniędzy z tego konta jest nieco utrudniona.
Trzeci punkt na naszej liście to miej jasno określone cele finansowe. Dzięki temu, że cele będą czymś, co tak naprawdę w głębi duszy chcemy osiągnąć, takie jasne sprecyzowanie celów i wybranie celów, które naprawdę, naprawdę chcemy osiągnąć, pozwoli nam pozostać konsekwentnymi w dążeniu do nich. Jak w takim razie ustalać takie cele? Po pierwsze, zastanówmy się, co jest dla nas najważniejsze, które z rzeczy finansowych chcemy osiągnąć w pierwszej kolejności i one niech się staną naszym priorytetem. I nie bez powodu mówię tutaj w liczbie pojedynczej, ponieważ z finansami jest trochę tak, że lepiej jest brać mniejsze zobowiązania, wypełniać je i przechodzić do kolejnych, niż podejmować kilka różnych celi, ale rozdrobnionych. Takie poczucie osiągnięcia celu, na przykład kiedy widzimy konto oszczędnościowe, na którym jest już kwota, którą sobie założyliśmy na początku, daje ogromne poczucie bezpieczeństwa i takich skrzydeł, które pozwalają nam po prostu motywować się do osiągania kolejnych celów.
Zapewne spotkaliście się już w literaturze, na blogach, na YouTubie czy Instagramie z pojęciem poduszki finansowej i to może być jeden z waszych celów finansowych. Myślę, że jest to bardzo rozsądne podejście, ponieważ poduszka finansowa jest to określona ilość pieniędzy, która pozwoli wam na przeżycie bez żadnego dochodu określoną ilość miesięcy. I to może być totalnie indywidualne. Są ludzie, którzy będą się czuli komfortowo z poduszką finansową rzędu 6 miesięcy, inni ludzie 12, inni 24. To jest naprawdę bardzo indywidualne. Myślę, że to jest bardzo dobry cel finansowy, taki, który zaspokoi potrzebę bezpieczeństwa. Ale takimi celami finansowymi może być na przykład spłata długów, bo to jest też coś, co bardzo obciąża nasz budżet. Dlatego warto mieć jakiś mały bufor oszczędności na jakiś wszelki tak zwaną czarną godzinę, ale skupić najpierw swoje wysiłki na spłacie długów. Każdy z nas jest w innej sytuacji, dlatego te cele i priorytety będą inne. Chodzi po prostu o to, aby się nad tym zastanowić, ustalić plan działania i działać krok po kroku, aż osiągnie się cel.
Sebastian wspomniał o poduszce finansowej, o spłacie długów jako celach do osiągnięcia i to jest bardzo ważne, żeby dopasować swoje cele finansowe do stylu życia. Należy również przygotować plan tego, jak do osiągnięcia celu dojdziemy. Warto się zastanowić, jaką część z naszych dochodów miesięcznie możemy przeznaczyć na przelanie na oszczędności albo rozważyć, jakie dodatkowe źródła dochodu możemy podjąć w czasie, kiedy do tego celu finansowego idziemy. Takie konkretne działania, które możecie podjąć, to jest przede wszystkim planowanie i przewidywanie wydatków, czyli przysiądnięcie na początku miesiąca i zastanowienie się, jakich wydatków się spodziewam w tym miesiącu, jakie rachunki będą do zapłaty, jakie ekstra wyjazdy, atrakcje się pojawią, czy na przykład jakieś uroczystości będziemy mieć w tym miesiącu, w których będziemy musieli wziąć udział, a to się będzie wiązać na przykład z kosztami dojazdu, prezentu czy nowego ubrania. Warto się zastanowić, czy właśnie może w tym miesiącu należałoby wymienić garderobę, bo zmienił się sezon. Na początku tej przygody z planowaniem finansów i wyrabianiem sobie nawyków finansowych to naprawdę mogą być takie proste czynności, jak po prostu przysiądnięcie z kartką i zanotowanie tych rzeczy i takie oszacowanie, ile na to wydamy. Drugie działanie, które możecie podjąć, to jest zaplanowanie dni bez wydawania pieniędzy.
To może być na przykład poniedziałek, kiedy postanawiamy sobie, że nie robimy żadnych zakupów. I jak żadnych, to żadnych. Musimy sobie przygotować na przykład lunch do pracy, żeby nie kupować kanapek w szkole, czy na uczelni, czy w pracy. Musimy sobie zabrać wodę z domu, żeby właśnie nie wydawać na takie drobne rzeczy. Dociągnięcie takiego dnia bez wydatków to może być naprawdę duże wyzwanie, ale warto je podejmować.
Chcesz gotować zdrowo, ale nie masz czasu stać przy garach? Chcesz gotować mądrze i nie marnować żadnych produktów? Chcesz gotować oszczędnie, ale jednocześnie pysznie? Chcesz gotować kreatywnie, ale nie zastanawiać się każdego dnia, co na obiad? E-book Przepis na wolnowar jest już w sprzedaży. E-book to 40 przepisów na domowe dania z wolnowaru, które przygotujesz w wersji wege lub mięsnej oraz gotowe plany posiłków na cały tydzień. Kup na www.razemlepiejpodcast.pl/wolnowar.
Czwarty nawyk, o którym chcemy porozmawiać, to jeżeli chcesz kupić coś drogiego, to zamiast brać kredyt w banku, zaoszczędź na to. Możecie się zapytać jak. Jest na to sposób i są to fundusze celowe. Jeżeli musisz za coś zapłacić kartą kredytową, to najprawdopodobniej znaczy to, że cię na to nie stać. Więc może warto z tego zrezygnować, albo pożyczyć, albo poszukać taniej z drugiej ręki. Zapytaj siebie, czy ten przedmiot, czy ta rzecz jest ci niezbędna do życia tu i teraz? Czy możesz uzbierać na to, poczekać trochę i kupić to za kilka czy kilkanaście miesięcy, gdy już będziesz mieć odłożoną kwotę? Bo jeżeli nie jest to rzecz, która jest ci absolutnie niezbędna do życia tu i teraz, to najprawdopodobniej jest to jakaś zachcianka. A warto mieć taki nawyk, żeby te zachcianki spełniać wtedy, kiedy nas na nie stać, bo wtedy nie ma z tym problemu. Ale jeżeli mamy zaciągać kredyty i spłacać odsetki tylko dlatego, że zamarzył nam się nowy telewizor, kiedy stary jest jeszcze całkiem w porządku, to nie jest coś, co nasze portfele lubią.
U nas w takich sytuacjach świetnie sprawdzają się listy życzeń. Jeżeli widzimy jakąś rzecz, którą zapragnęliśmy, to ona ląduje na takiej liście i albo wracamy do niej przy planowaniu budżetu na kolejny miesiąc, planując na nią odpowiednią kwotę, albo ląduje na liście funduszy celowych i odkładamy na nią każdego miesiąca małą kwotę, albo o niej po prostu zapominamy i nigdy do niej więcej nie wracamy i w ten sposób nie kupujemy jej.
Piąte na naszej liście to używaj narzędzi finansowych z głową. Tutaj świetnym przykładem tego, że jakieś narzędzie finansowe może być fantastyczne, ale może być też bardzo niebezpieczne, jest karta kredytowa. Wiecie, to nie jest zło wcielone, a jest po prostu narzędziem, które może być pomocne, gdy Używamy jej odpowiednio. Możecie się zapytać, jak zatem używać karty kredytowej tak, żeby nie zrobić sobie krzywdy. Finansowej oczywiście. Więc karta kredytowa jako narzędzie jest to tak naprawdę kredyt. Taki sam, jakbyście dostali jednorazowy w banku. To karta kredytowa jest takim kredytem ciągłym, który po prostu jest cały czas dostępny. Jest on o tyle dobry, że jeżeli spłacimy go szybko, to tam w zależności od umowy to jest powiedzmy tam miesiąc czy 2 miesiące i w całości, to wtedy będzie on dla nas za darmo, oczywiście za darmo, czyli bez odsetek. Karta kredytowa może być również dobrym zabezpieczeniem przy zakupach online, ponieważ nie płacimy własnymi pieniędzmi, a kredytowymi pieniędzmi, więc gdyby zdarzyło się tak, że ktoś wykradnie wam dane karty, to nie ukradnie waszych pieniędzy, a pieniądze banku. I nam zdarzyły się tak 3 razy i za każdym razem te pieniądze były zwracane, nie było żadnego problemu. Karta kredytowa też przydaje się bardzo w podróżach, ponieważ jeżeli chcecie wynająć samochód z wypożyczalni, to w zasadzie jest to narzędzie niezbędne, bo firmy wynajmujące samochody potrzebują zabezpieczenia depozytu i blokują taką kwotę na waszej karcie kredytowej, ponieważ na debetowej nie mają takiej możliwości, bo na debetowej, żeby zablokować jakieś środki, to one tam muszą być, a karta kredytowa właśnie takie środki zawsze posiada. Chyba że jeżeli ich tam nie ma, to wtedy nie wynajmiecie samochodu po prostu. Natomiast trzeba pamiętać, że karta kredytowa, tak jak wspomniałem na samym początku, jest kredytem. I jeżeli chcecie używać jej jako po prostu źródła finansowania rzeczy na kredyt, to nie jest to najlepszy kredyt. I tutaj dam wam przykład. Oprocentowanie kart kredytowych waha się w zależności od kogo macie kartę, jaką kartę, od około 20 do 30, a czasami nawet i 40% w skali roku, więc to są naprawdę duże pieniądze. Jeżeli chcielibyście na przykład pożyczyć 1000 funtów czy złotych na kartę kredytową i oddawalibyście po 100 funtów czy tam 100 złotych, powiedzmy 100 jednostek waluty miesięcznie, to musicie oddać nagle 1100, więc 10% ekstra. I to jest przy oprocentowaniu tylko 20%. Ale w momencie, gdy wzięlibyście kredyt w banku, taką zwykłą pożyczkę jednorazową, to oprocentowanie takiego kredytu mogłoby wynieść na przykład 10%. Czyli prosto wynika z tego, że zapłacilibyście połowę odsetek tego, co na karcie kredytowej. Oczywiście podaję tutaj procenty typu 20, 30, 40, 10%. To wszystko bardzo mocno zależy od banku, od kredytu, od karty kredytowej, dlatego nie bierzcie też tych wartości tych liczb za pewniki. To jest, robię tylko to po to, żeby nakreślić tutaj sytuację, że karta kredytowa jako źródło kredytu jest bardzo drogie. Karta kredytowa jako pewne zabezpieczenie, pewne narzędzie, które ma wam ułatwić pewne rzeczy w życiu, jest super opcją.
A żeby mądrze korzystać z tych kart kredytowych i innych narzędzi finansowych, niezbędna jest edukacja finansowa. I niestety statystyki są nieubłagane i pokazują, że edukacji finansowej brakuje nam zarówno w szkołach, jak i w domach. I brakowało nam jej od lat, dlatego musimy wziąć sprawy w swoje ręce i sami dowiadywać się więcej w tym temacie. Jak powiększać swoją wiedzę o finansach? Choćby to, że słuchacie tego podcastu, jest pierwszym krokiem do zwiększania swojej świadomości. Dobrym nawykiem jest czytanie jednej książki o finansach miesięcznie, czy wybranie ulubionego kanału na YouTubie, czy podcastu związanego z finansami i słuchanie, oglądanie i wdrażanie wskazówek, które w tych źródłach dostajecie w swoje życie. Chciałabym też zauważyć, że finanse to jest bardzo, bardzo szeroki temat i też mogą być aspekty, które Was nie zainteresują. Dlatego nie ma co się katować, skupmy się na tych obszarach, które nas interesują. I w ten sposób ja na przykład śledzę kanały, które związane są z planowaniem budżetu domowego, z oszczędzaniem, ale na ten moment nie wgłębiam się na przykład w temat inwestowania, ponieważ jeszcze nie czuję się na tyle z tym komfortowo.
Judyta użyła tutaj słowa klucza, jeśli chodzi o naszą ostatnią radę, naszą ostatnią praktykę, którą chcemy tutaj powiedzieć, czyli wziąć sprawy w swoje ręce. Czyli jest to po prostu odpowiedzialność. Tak naprawdę chciałbym, żeby to bardzo dobrze wybrzmiało w tym odcinku, że za nasze finanse, za nasze życie jesteśmy odpowiedzialni tylko i wyłącznie my sami. Nikt nie przyjdzie, nikt tego za nas nie zrobi, nie stanie się żadna magia, wróżki zębuszki nie przyjdą i nie uratują naszej sytuacji finansowej, nie wykaraskają nas z długów, nie sprawią, że będziemy co tydzień wygrywać szóstkę w lotka. Takie rzeczy dzieją się w bajkach, a w życiu po prostu trzeba wziąć odpowiedzialność i zacząć po prostu działać w określony sposób. Są pewne zasady, są praktyki, które mówią, jak będziesz robić tak i tak, to będziesz mieć takie i takie rezultaty. Jak będziemy prowadzić budżet domowy, jak będziemy spisywać swoje wydatki, jak będziemy kontrolować to, gdzie nasze pieniądze idą, jak będziemy odkładać regularnie pieniądze, jak będziemy ograniczać swoje zachcianki i nie wydawać pieniądze na rzeczy, których nie potrzebujemy często, a tylko potrzebujemy nagłą potrzebę posiadania ich, bo marketing jest tak skonstruowany, żeby takie potrzeby, takie emocje w nas wyzwalać.
to być może okaże się, że może nie jutro, może nie za tydzień, ale na przykład za rok albo za dwa będziemy w tak dobrej sytuacji finansowej, w jakiej nigdy w życiu jeszcze nie byliśmy i nagle poczujemy się bezpieczni, nagle poczujemy się, że możemy spełniać swoje marzenia i zacząć robić rzeczy, o których marzyliśmy, a na które nie mieliśmy pieniędzy, bo wydawaliśmy na przysłowiowe głupoty, zamiast na przykład na podróżowanie, co zawsze chcieliśmy robić, ale wiecie, żeby jechać w dwumiesięczną podróż do Azji, to trzeba mieć kupę pieniędzy i trzeba na to odkładać. Więc nie zwlekajcie, zacznijcie wdrażać sposoby, o których mówiliśmy tutaj w tym odcinku. Pogłębiajcie swoją wiedzę, zdobywajcie nowe umiejętności i działajcie. Załóżcie konto oszczędnościowe, ustawcie przelewy automatyczne, spisujcie wydatki, zacznijcie czytać blogi, udzielać się na forach. Być może zacznijcie rozmawiać o tym ze swoimi przyjaciółmi, domownikami, rodziną. Być może okaże się, że w waszym towarzystwie jest całkiem spore grono ludzi, którzy mają te dobre nawyki finansowe i być może te osoby pomogą wam na waszej ścieżce do stabilizacji finansowej.
Dziękujemy, że byliście z nami w kolejnym odcinku. Trzymamy mocno kciuki za wasze dobre nawyki finansowe. A za tydzień słyszymy się w odcinku z 20 poradami, jak urządzić przytulny i ciepły dom, w którym chce się spędzać czas. Dobrego piąteczku!
Szufla!